Jak małpa, nie?
Ty. A jakbyśmy tak wszyscy stanęli po tej stronie.
sześć dziewięć, uhuhu.
No nie, nie wiem, kurde. Dobra.
Ruch posuwisto-zwrotny.
Tutaj pomóc.
Czekaj, bo mnie gonią.
Jak małpa, nie?
No, trzeba by było tam wejść.
Nie będziemy tam chodzić, to wejdź sobie najpierw jedyny.
A masz piłę?
No tutaj. Dawaj.
Miłosz idzie.
No tutaj masz...
Ale nie umiem po drzewach chodzić, to jest...
Ale no...
No też nie.
Ja nie wiem nawet, jak tutaj mam wejść.
Już! Tutaj, o, między drzewami.
No tylko musisz się potem dostać na tą gałąź jakoś.
Podam ci piłę, jak już będziesz mieć.
A jak to zrobisz, to nie wiem.
Nie, tu nie wejdziesz na tą gałęź potem.
Wejdziesz, no Miłosz.
Jak?
Tutaj! Między te dwie gałęzie, debilu.
Nie da rady.
No między te dwie gałęzie, co ty robisz, Miłosz?
Miłosz.
Między te dwie gałęzie wejdź.
Nie da rady.
To musimy to szarpnąć, panowie.
No bo ty tam chodź.
Nie. Hmm. Tak nie, tak nie pójdzie. Ja bym to szarpnął i bo tam jest taka, taki płat. Ała. To jest taki płat, kurde.
No.
Jakbyśmy to dostatecznie dobrze szarpnęli.
Idealnie poszło. Ej, wejdź, bez kitu, wejdź po tym, stary.
Ja, no i, i ty nie, będę ciął stąd, no. Taką windę sobie na dół załatwię, no. Dobra, Miłosz, chodź, pomóż mi, szarpie, szarpiemy to. W dół.
Czekaj, to.
W dół. Coś tam się rusza, widzisz to?
Ej, idzie, idzie, idzie!
No pójdzie, pa!
Pa, leci, leci. Uho!
O!
Dobra, ale pół sukcesu jest.
Stary, teraz to tam mogę.
Nie, bo to się jeszcze bardziej zakleszczy.
A bez kitu.
Dobra.
Taki, taki pod, pod, pod drzewem.
Równoważnia.
I po co ci to było?
Bo przeszkadzała mi.
Dobra. O no, Miłosz, Miłosz, żeś to sklinował, fajnie.
Co? No to ty kopnąłeś jeszcze to.
Musicie to...
Ej, idzie, idzie, idzie!
To prawda. Miłosz, weź to szarpnij tam z drugiej strony, od tamtej strony. Czekaj, bo tam, tam... Miłosz tam ma lepszą dźwignię. O, dobra, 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 teraz to ruszcie. No miło, teraz już jest odklinowane, już teraz już jest dobrze. Do tyłu to pociągnąć.
No.
Nagraj ją. Tu masz. Mmm, łechtaczka. Ej, to się wbiło w lądowanie.
Szymon!
Puść!
No nie!
No, także...
Straciliśmy szpadę.
Tak to wygląda.
<laughs>
Nie no.
Excalibur, ty.
No czekaj, pomogę ci.
O! Uuu. Czekaj, zaklepać to.
Mhm. No tak, ktoś mi to musi podnieść. Czekaj, czekaj, czekaj.
To się znowu zacięło.
Trzy, cztery. Co tam się niby zacięło?
No nic. Już.
Się odcięło.
Trzy, cztery. No nie, no to nie idzie, no musisz, Szymon, musisz nam pomóc. Szymon, Szymon to youtuberem jak widzisz. Panowie, czekaj, tutaj potrzeba dwóch mężczyzn. A tam jednego.
To mamy na razie jednego.
To ty idź tam ciągnij.
No idź, Szymon, ty cio, no ile was tutaj jest?
Ty idź.
Panowie, co wy robicie?
Idź tam, ty dobrze ciągniesz.
Bartek, ty uczyłeś się. Znasz techniki. O, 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 o!
O, pa, ale jak to dupnie, to do nas, nie?
Nie wiem dlatego jak
Macie silne rączki, panowie.
Szymon, nie uciekaj.
Dobra, czekaj, pitaj.
Trzy, cztery, no, ale no.
Czekaj, ej, pociągniesz to ty sam, Bartek. O, co to się stało?
Ja to tnę.
Nie tnij tego, no Miłosz, ty debilu.
To będziesz chciał pół roku. Tak łatwo.
Miłosz, ale ty tego nie przetniesz, debilu.
Przetnę.
No nie przetniesz tego. Dwie osoby ciągną po prostu, wiecie? Trzeba ciągnąć dwie osoby, wiecie?
Szymon, ciągnij jak natura chciała.
Ciągnij!
Dobra, ciągnij się!
Dawaj z tą lodziarnią!
Ja nie umiem ciągnąć, Bartek idź tu ciągnij.
Dawaj, cztery!
O, dobra, poszło.
Aha.
Trzy, cztery.
Cztery. Dobra, jesteśmy już na dobrym drodze.
Na dobrym drodze.
Tak.
Polska język, trudna język. O, a, a, a.
Ale no ciągnij mnie.
Raz. No ja idę podnieść, ja idę podnieść.
Ra. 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 Ra.
Damy radę. Się. Gałęzie trzeba. O, je!
No a do mnie, po co ty to tniesz, nie? Ty, my jesteśmy idiotami.
I da się lecieć.
Chodzi, że za miękka, nie?
Super.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Dobra.
No, lepiej.
Tak było lepiej, zdecydowanie.
Teraz szybciej jedź na prawo bardziej.
No, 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 no.
Prawo jedź i tu nie driftuj.
No, wiem.
Jak tam już oceniasz step downa?
No jest git, tylko...
Nie no, czekaj, czekaj.
A,
Pa. O! Jest, jest super, jest fajne.
Nie.
Właśnie tego nie leciałem przecież.
Nie, bo ty hopy nie leciałeś, ale nie, fajne jest bardzo, nie, nie wciskaj w ogóle.
Na prawo. I nie ostatni. Nie mówi się ostatni.
Nie, nie mówi się, to, to prawda.
Się potem źle kończy. Nie no, tylko mamy.
O! Co ty, stabilizacja jest dobra.
Nagrałem.
Już git, nie, ale... Tu mi uciekło koło, nie?
No. Za mało w prawo leciał.
Co zawiodło mi już.
Koło mi uciekło, wiesz?
Za mało w prawo poleciał.
No. Ale teraz było lepiej niż wcześniej.
Ale żyjesz? No. Słuchawka moja.
<laughs>
O nie!
Tak tu jest gumka, to gdzie jest słuchawka?
Tu jest! Widzę, widzę, tu!
Czekaj, gdzie? O, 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 tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Skok był git.
No nie, skok był git.
Skok był zajebisty.
Powiem ci tak. Tak już kurde, mogłobyś lecieć to wtedy.
To na chillu poleciał. No.
So I'm looking through my memories, falling into jealousy. How can I miss you? Really just my enemy.